Hej kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie. Zaczynamy vlogmas numer 3. Także zapraszam kochani do oglądania, lajkowania i komentowania, bo mam strasznie mało wyświetleń coś na moim YouTubie, a komentarzy jeszcze mniej.
Także kochani, wiecie, co teraz możecie zrobić dla mnie. Lajkujcie, komentujcie w tym momencie.
Mam jeszcze dla Was jedną charakteryzację i makijaż z tej charakteryzacji już gotowy na wrzucenie. Zastanawiam się, kiedy go wrzucić i jeszcze będę inne makijaże robiła. Mam zamiar robić częściej charakteryzację, nie tylko w Halloween, bo bardzo to lubię. Tylko że jest jeden mały problem, Sara strasznie mi przeszkadza.
Dobrze kochani, tutaj macie przykład, jak dzieci potrafią się bawić. Tata dał Saruni do łóżka stemple. <laughs> I oto Sara i łóżko są cali postemplowani. Zobaczcie, rączki jakie ładne. I mi się też trafiło. Rączki, buźka, tak? Mi się też tu trafiło, zobaczcie kochani. Mi się też trafiło. No, jak widzicie, Sara zadowolona, cała postemplowana. I ciekawa jestem, jak to zmyjemy, bo mama zmywacza do paznokci nie ma. Mama przecież hybrydy robi. Mały potwór. Mam nadzieję, że po jednym kąpaniu to zejdzie. Dobrze, kochani, jak widzicie, ja skręcam vloga numer 2 wczoraj, ponieważ nad ranem skręcałam vloga numer 1 i mam 10-12 minut roboczych do skręcenia. Może jeszcze coś powycinam, może nie. I piję sobie przy okazji kaweczkę. Jak zwykle piję sobie kaweczkę samego rana, ciastko, czekolada musi być. Sarunia, jak widzicie, tutaj zrobiła swój świat i już znowuż rozrabia ze stemplami. Teraz właśnie ktoś mi zarąbał moją czekoladkę. Saruś, ile czekoladki dzisiaj już zjadłaś? No. Widzisz.
Juju, za twarda, ale jedz. Dobrze, kochani, jestem z siebie bardzo dumna. Przesyłam Wam drugiego vlogmasa już. Ponoć ma to zająć 23 minuty, ale wiadomo, jak to z tym internetem. Czasami zajmuje to dłużej, także ja już jestem szczęśliwa, bo vlogmas drugi już jest skręcony i teraz mam na głowie vlogmas trzeci, także kochani, czekajcie do jutra, bo jutro będzie vlogmas trzeci. Ale niestety, kochani, dzisiaj nic ciekawego. Dzisiaj będzie sprzątanie, bo musimy poodkurzać. Już jest mieszkanie wywietrzone, zaraz będzie odkurzane i sprzątanie na całego, co nie, Sarunia? Dobra, kochani, nagrywałam z ukrycia, bo Sara jak widzi, że nagrywam, to ucieka. Jak widzicie, sprzątamy. Ja nie wiem jak u Was, ale u mnie zawsze największy bałagan to jest bałagan za tą kanapą, bo Sara zawsze się bawi tu na naszym parapecie. Mamy bardzo fajny parapet i wszystko zrzuca za kanapę. Także wszystkie zabawki pozbieraliśmy, teraz będziemy tu odkurzać. I jak widać, troszkę tu odświeżymy, bo się bałagan zrobił. Ja tak za tymi łóżkami co miesiąc sprzątam. W tamtym pokoju jak wymieniam pościel, to zawsze odkurzam wszędzie, bo my mamy problem z pająkami. Wszędzie dosłownie są pająki. Także musimy częściej ich odkurzać.
Widzicie, kochani, ja do niej mówię, odwracam się, a ona śpi. Widzicie wy to? Biedne dziecko zmęczyło się sprzątaniem. Poszło się wykąpać, bo niespodziankę zrobiła, więc już mówię, chodź, idziemy lać wodę. A tą plamkę, co widzicie na pościeli, to jest pieczątka, bo tato jej dał pieczątki do łóżka. I teraz nie dość, że mam na czystej poduszce pieczątki, to jeszcze mi uświndoliła kordełkę, z której pewnie to się nie zmyje. Także brawo, kochanie, dziękuję. Miałyśmy otwierać teraz kalendarz, ale poczekamy, aż moje maleńkie, słodkie kochanie się wyśpi i zobaczymy, jakie niespodzianki dzisiaj nas czekają. Ale może ją przebudzę, bo i tak muszę jej założyć pampersa, bez pampersa mały potwór. Jak widzicie, coś nam przed kamerą przemknęło w pierwszym tle. Jakaś mucha tutaj lata. Także, kochani, tak. Tutaj już jest porządek. Jeden worek do wywalenia. Temu wszystko tutaj latające próbowałam złapać odkurzaczem, ale się nie dało. Tutaj w szafie to idzie do sprzedania. Tutaj w szafie mam jeszcze rzeczy do segregacji. Mąż musi zobaczyć swoje ciuchy, które oddaje, które zostawia. A tutaj w torbie są wszystkie moje ciuchy i u góry są moje ciuchy do wyprania. A tutaj są jeszcze Sary duże sukienki i małe sukienki, które jej tutaj zostawiłam na pamiątkę. I mamy pokrowiec na wózek i tam wisi ta nakładka na wózek na nogi. I oczywiście musimy mieć karton z rupciami, których nikt nie używa, ale stoi, bo czasami się przyda. Dobra, kochani, dzisiaj sprzątanie w tym pokoju się zakończyło. Podłoga jest cała wysprzątana. Za kanapą zabawki poschowane. Schowałam zabawki pod kanapę, żeby mi już dzisiaj bałaganu nie narobiła. Tam zaraz tą koszulkę zakłada i muszę jej wymyślić coś jeszcze, co by mogła założyć. Okno jest ogarnięte, wszędzie poukładane. Tu już wacika ktoś rzucił. Tam na szafie jest
Tam na szafie jest, pampersy są świeże i są moje kosmetyki, ale one są poukładane na dole. Książki muszę jakoś inaczej poukładać. I w tym pokoju dzisiejsze sprzątanie jest skończone. Jeszcze będę musiała podkurzać tamten pokój. No, więc dzisiaj z Sarunią dużo zrobiłyśmy. Zjadłyśmy i znowuż mąż ma dwa worki śmieci do wyniesienia. Wczoraj wynosił dwa, dzisiaj będzie wynosił dwa. Dobrze, kochani, jak widzicie, mój wieszak na pranie jest już oczyszczony. Tutaj mamy moje tło fotograficzne i lampę powiesiłam na górę, ponieważ jak stała na dole, to mi przeszkadza. U góry mniej przeszkadza, ale Sara podchodzi się bawi tym, czyli nie wiem, czy może to tak stać, czy nie. No, tutaj są ciuchy do suszenia, powoli je suszę, a tak jak widzicie już jest porządek. Jeszcze mam w drugim pokoju całą suszarkę do suszenia ciuchów. I kochani, tutaj będę musiała ten domek złożyć, bo Sara się i tak nim nie bawi. A z tyłu jest drugie tło, które Sara wybazgrała. Także kochani, powoli robi się czysto. Ten oto odkurzacz, jak ja mam go czyścić, jest ok, bezworkowy odkurzacz, jeżeli wy nie macie pająków, a czasami się zdarza tak, że ja otwieram odkurzacz, a w środku uciekają mi pająki. No to sorry, i trzeba się w tym grzebać. O, stanę ładnie z tłem. Na przykład jak ja mam bardzo gęste i długie włosy, jak czeszę włosy czy coś, bardzo dużo jest ich na podłodze, odkurzam odkurzaczem i później muszę to wyciągać z odkurzacza. Nie jest to przyjemne, także nie wiem, czy następnym razem bym kupiła ten sam odkurzacz i nie wiem, czy bym kupiła bezworkowy odkurzacz, bo z tego tak naprawdę nie jestem zadowolona, bo mam z nim dużo roboty.
Dobrze, co dzisiaj, kochanie, będzie numer 3. Numer 3 jest tu, o, będzie coś do picia. Tak, możesz wyciągnąć ten numerek. Mama ma wyciągać, a ty będziesz patrzeć, czy czekoladki nie ma, tak? Czekoladki? Jak myślisz, będzie czekoladka, czy nie będzie czekoladka? Będzie, bo jakiś łobuz psikusa zrobił, wsadził czekoladki dla Sary, co nie? Czekoladka masz? Jo, jo, czekoladkę masz. No kurczę, jedną wsadzili, a dla mamy nie wsadzili. Widziałaś, nie wsadzili dla mamusi, tylko dla ciebie wsadzili, no widziałaś?
I tu, kochani, jest Energy Fizz. Także będziemy testować. Tylko akurat nie teraz. Może jutro sobie spróbujemy, bo ja teraz zrobiłam sobie kawę. Miałam wcześniej ją wypić, ale niestety zrobiłam ją teraz. Także Sarunia sobie zje czekoladkę z mleczkiem, a mama pije kawkę. Co nie, kochanie? O, tym razem się dzielisz z mamusią czekoladką? Mama kiedyś, jak była mała, to też takie czekoladki miała, wiesz? Zawsze pod święta, pod choinkę dostawaliśmy. Takie fajne. No. I kiedyś myśleliśmy, że to prawdziwe pieniądze, ale zobaczcie, jakie fajne. No radzi sobie moja niunia, radzi sobie. Dobra, jak widzicie, Sarze jeszcze nie zeszły te stemple, <laughs> także uprzedzam, moja córeczka nie jest pobita, tylko bardzo fajnie się rano w łóżku bawiła stempelkami. Kotku, a wytłumaczysz mi, dlaczego ty siedzisz na tym oknie?
Cepat, cepat, buruan.
Dobrze, kochani, z tego miejsca chciałyśmy się już dzisiaj z wami pożegnać. Sara jak zwykle dorwała pieczątki i znowuż ma niebieskie rączki. Także, kochani, do zobaczenia, do jutra. Pa, pa. Pamiętajcie, co macie zrobić. Subskrybujcie, lajkujcie i oczywiście komentujcie, bo to jest taki mały ślad po was. Także do zobaczenia. Kochanie, zrób papa.